No to jeszcze o medycynie, ale już nie tak optymistycznie. Koronawirus najpierw zabijał na Półwyspie Arabskim, ale teraz też już w Europie. Zmarły 34 osoby. Światowa Organizacja Zdrowia najpierw uspokajała, ale teraz ostrzega, że wirus może przenosić się także z człowieka na człowieka. Czy epidemie znane z filmów grozy mogą być rzeczywistością? Elżbieta Byszewska.
Malowniczy. Nic więcej dobrego nie można o nim powiedzieć. Na razie nie jest jasne, skąd dokładnie się wziął, ani jak się roznosi. Ale jest pod lupą i naukowy świat codziennie dowiaduje się o nim coraz więcej. To nie są najlepsze wieści.
Of most concern, however, is the fact that the different clusters seen in multiple countries increasingly support the hypothesis that when there is
Najgorsze jest to, że obserwowane przypadki coraz bardziej potwierdzają hipotezę, że przy bliskim kontakcie wirus może przenosić się z człowieka na człowieka.
Ten wirus to jest trochę podobny do SARS.
To jest no podobne, ale wie pani, wirusy, które są bardzo podobne.
Na ile jest groźny i czy to tylko wyskoki?
Trzeba zostawić czas ekspertom na przebadanie, w jakim stopniu wirus jest zjadliwy.
Jedno jest pewne, to mutant SARS. Wirusa, który 10 lat temu wbił się w pamięć wszystkich, zabił ponad 700 osób i dosłownie paraliżował strachem. Koronawirus na szczęście jest wolniejszy, ale za to szybko powoduje niewydolność nerek. Nowy szczep wykryto we wrześniu zeszłego roku. Pojawił się na Bliskim Wschodzie, ale dotarł już do Niemiec, Wielkiej Brytanii i Francji.
He got something which
Ojciec zachorował na coś, czego nie znaliśmy. Jego stan pogarszał się z dnia na dzień, zanim umarł i nikt nas nie informował, co mu jest.
Lekarze uspokajają, nie ma żadnych dowodów, że siła rażenia będzie globalna. Bo gdyby tak... Zmutowany wirus zakaża i zabija w ciągu kilku dni. Strach rozwija się szybciej niż epidemia, a lekarze i naukowcy na wszystkich kontynentach próbują znaleźć lekarstwo i opanować panikę. To tylko fragment filmu Epidemia strachu. Możemy być pewni, że kiedyś nie stanie się częścią naszej rzeczywistości? Czyli tak do końca, tak do końca, naprawdę. To nie...
Do końca nikt na to rozsądny nie jest w stanie pani po prostu odpowiedzieć. To jest wszystko tylko i wyłącznie gdybanie, nic więcej.
Wirusy szaleją, mutują się i jedyne, co mogą radzić uczeni, to higiena. Higiena i jeszcze raz higiena.
W innych wypadkach są to szczepienia. W tym wypadku są pewne procedury opracowane typu mycie rąk, ograniczenie kontaktów z osobami, które są podejrzane o zachorowanie.
Światowa Organizacja Zdrowia ostrzega, ale podróżować do krajów na Półwyspie Arabskim nie zabrania.
Jeżeli takie ognisko występuje, to jednak ludzie są izolowani.
Czyli nadzieja w nauce.
I ja uważam, że tak. Nadzieja w nauce i w rozsądku ludzi i w odpowiednim postępowaniu.
Nie takim jak w sensacyjnym filmie 12 małp. To kasandryczna wizja zagłady świata przez wirusy. Otworzyć puszkę Pandory najłatwiej. Nawet nieświadomie, ale co dalej? Elżbieta Byszewska, Wiadomości.